Witam koleżanki i kolegów. Przedstawiam Wam tutaj następną partię gołąbków młodych. Tu jest parka tygrysów jedna. Mamy tu 5 tygrysków. Potem mamy tutaj piękne, takie wybarwione. To są tygryski z Belgów, z Van Graberenów. Potem mamy tutaj czerwonego. To jest jeden jest Radwan, a drugi jest z Wosa. Potem mamy tygryska i mamy Van Roya. Potem mamy Opala i samiczkę z Jansenów krapianą. Tutaj mamy parę Hurikan 51, Hurikan 51, para z Ronaldo razy Tadeusz Zobel z Olimpiady i Hurikan 51. Z tym, że już 4 sztuki są sprzedane. Gołąbeczki. O, chodź, pokaż się, pokaż się, moje malutkie, pokażcie się. Piękne opale i tam samiczka z Janseną, przepiękna. Tu mamy z Van Roy, Radwan młody i tam jest Wosa. I to są moje tygryski. Moje tygrysienki. Tak ktoś jest chętny. Co moje maluchy? Moje maluszki. Oczywiście ktoś chce jeszcze oprócz młodych, czasami stare gołębie, to też mamy różne gołębie. Są różne w klatkach, a teraz akurat młode. Moje dopiero przesadziłem. Naprawdę godne polecenia. Zapraszam. 503 528 502, Robert Henkel, Polska. No pokażcie się, pupileczki. Pokażcie.